Przez wiele lat empatia była postrzegana jako cecha problematyczna. Ludzie zbyt czuli, zbyt otwarci, zbyt emocjonalni. Tak często określano osoby, które głęboko odczuwały nastroje otoczenia. Psychologia klasyczna próbowała leczyć empatię jako coś, co należało kontrolować lub tłumić. Carl Gustav Jung przyszedł z czymś całkowicie odmiennym. Dla Junga empatia, a właściwie głęboka percepcja emocjonalna, nie była słabością, ale formą inteligencji. Nie patologiczna, lecz nieuświadomiona. Nieproblemowa, lecz źle używana. Uważał, że wielu ludzi uznawanych za empatycznych posiada ukryte zdolności psychiczne i duchowe, które nie zostały rozwinięte z powodu braku rozumienia ich natury. Empata w ujęciu jungowskim to nie tylko ktoś, kto współodczuwa. To osoba, która odbiera informacje spoza warstwy werbalnej, z przestrzeni emocjonalnej, energetycznej, archetypicznej. Taka osoba nie wymyśla sobie wrażeń, ona je odbiera, przetwarza i często nie wie, co z nimi zrobić. I właśnie tu zaczynają się problemy. Większość empatycznych osób dorastało słysząc, że są zbyt wrażliwe, że przesadzają, że nie ma się czym przejmować. Te komunikaty nie tylko tłumią naturalny dar. One powodują, że empata zaczyna wątpić we własną percepcję. A kiedy przestajesz ufać temu, co czujesz, stajesz się bezbronny wobec manipulacji, presji i emocjonalnego chaosu. Jung zaproponował odwrócenie tej narracji. Empatia nie jest tylko cechą osobowości, to system percepcyjny. Narzędzie, które używane świadomie może stać się źródłem mądrości, granic i duchowego przewodnictwa. Kluczowe jest jedno: przestać ją postrzegać jako przypadłość i zacząć ją traktować jak wewnętrzne narzędzie orientacji w świecie. Ten rozdział to początek podróży. Przedefiniujemy, czym jest empatia. Odrzucimy etykiety nadwrażliwości i odkryjemy, że to, co uznawaliśmy za słabość, może być naszym największym zasobem, pod warunkiem, że nauczymy się z niego korzystać. Jedną z pierwszych zdolności empatycznych, którą Jung dostrzegał jako fundamentalną, jest zdolność odbierania emocjonalnej atmosfery otoczenia. Empata nie potrzebuje słów, wyjaśnień, analizy, wystarczy, że znajdzie się w danym miejscu, a jego system nerwowy już rejestruje napięcia, nastroje i ukryte emocje innych ludzi. To coś znacznie głębszego niż empatia rozumiana potocznie. To percepcja pola. Wielu empatycznych ludzi nabywa tę zdolność już w dzieciństwie.
Dorastając w środowisku emocjonalnie niestabilnym, z rodzicami nieprzewidywalnymi, narcystycznymi, wycofanymi, dziecko rozwija mechanizm emocjonalnego radaru. Uczy się przewidywać zmiany nastroju, wyczuwać napięcie w powietrzu, interpretować drobne sygnały. To nie wybór, to przystosowanie. Instynktowne, głębokie i często nieuświadomione. Problem polega na tym, że empata nie tylko czuje pole emocjonalne, on je chłonie. Przejmuje lęki, napięcia i zranienia innych jako swoje własne. I tu właśnie pojawia się dramat. Granica między tym, co moje, a tym, co cudze, zostaje zatarta. Empata nagle czuje się przytłoczony, rozbity, zmęczony i nie wie dlaczego. To nie empatia jest problemem. Problemem jest brak świadomości, że to nie jest moje. Jung podkreślał, percepcja emocji nie oznacza ich przynależności. Możesz coś odczuwać i jednocześnie nie być tego właścicielem. To rewolucyjna myśl dla empaty, który przez lata utożsamiał każdą emocję ze sobą. W tym miejscu pojawia się potrzeba praktyki. Nauczyć się rozróżniać, czuć, ale nie wchłaniać. Być obecnym, ale nie zanurzać się. Obserwować, ale nie wiązać się energetycznie z każdym impulsem emocjonalnym. To pierwszy krok ku dojrzałości emocjonalnej i ku prawdziwemu duchowemu ugruntowaniu. Empata, który nie zna tej granicy, będzie stale cierpiał. Empata, który ją ustanowi, zaczyna odzyskiwać siebie. I dopiero wtedy jego zdolność do głębokiej percepcji staje się błogosławieństwem, a nie ciężarem. Jednym z największych wyzwań, przed jakimi staje empata, jest rozpoznanie, co naprawdę należy do niego. W świecie pełnym emocji, napięć i ukrytych przekazów osoba wrażliwa łatwo traci orientację. Zaczyna nosić w sobie gniew, który nie jest jej, smutek, który nie wypływa z jej historii i lęk, który przychodzi z zewnątrz, ale przenika ciało jak własny. Jung był głęboko świadomy tego zjawiska. Opisywał je jako formę psychicznego utożsamienia się z polem zbiorowym. Wrażliwa jednostka chłonie to, co niewypowiedziane, nieprzeżyte i niezintegrowane przez innych. Robi to nieświadomie, często z poczucia odpowiedzialności, winy lub potrzeby miłości. W efekcie traci granice i siebie. Dlatego właśnie Jung tak mocno podkreślał znaczenie pracy rozróżniającej. Musisz nauczyć się pytać, czy ta emocja jest naprawdę moja? Czy to, co czuję, ma źródło w moim doświadczeniu, czy może jest echem czyjegoś stanu, który tylko odbieram? Praktyka ta nie jest intelektualna, jest głęboko somatyczna i duchowa. Wymaga obecności, ciszy, wewnętrznego zatrzymania.
To moment, w którym empata siada sam ze sobą i zadaje pytanie, gdzie w ciele czuję ten impuls? Jakie wspomnienie się z nim wiąże? Czy to naprawdę moja prawda, czy cudzy ciężar, który niosę od lat? Ten proces może być bolesny, bo często odkrywamy, że przez całe życie nie żyliśmy sobą. Nosiliśmy emocje naszych matek, ojców, partnerów, dzieci, a nawet nieznajomych. Ale ta prawda, choć trudna, jest wyzwalająca, bo pozwala nam zacząć od nowa, na własnych zasadach. Oddzielanie tego, co nasze, od tego, co cudze, to nie egoizm. To początek zdrowia psychicznego. To moment, w którym empatia przestaje być klątwą, a staje się darem, jasnym, precyzyjnym i prawdziwym. I dopiero wtedy możemy być naprawdę obecni, bez zatracania siebie. Empaci często mówią: wiedziałem od razu, że coś jest nie tak, albo on się uśmiechał, ale ja czułam smutek. Tego rodzaju intuicyjne spostrzeżenia nie są przypadkiem. Jung nazwał to nieświadomym rozpoznawaniem wzorców, zdolnością do błyskawicznego odczytywania struktury psychicznej drugiego człowieka, zanim jeszcze pojawi się jakakolwiek racjonalna analiza. To jedna z najbardziej niedocenianych umiejętności empaty. Odruchowa, niemal instynktowna, wyczuwalna w ciele. Empata odbiera coś w tonie głosu, napięciu w twarzy, minimalnym opóźnieniu w reakcji. Coś, co nie pasuje, coś, co nie jest spójne. I zanim zdąży to nazwać, już wie. Jak powstaje ta zdolność? Bardzo często jest efektem dzieciństwa spędzonego w środowisku emocjonalnie niestabilnym lub niespójnym. Dziecko, które nie może ufać słowom dorosłych, zaczyna ufać mikroreakcjom, tonacji, spojrzeniu, drobnym gestom. Buduje wewnętrzną mapę nieświadomych wzorców i uczy się, że przetrwanie zależy od zdolności ich szybkiego rozpoznania. W dorosłym życiu ta zdolność staje się narzędziem. Empata widzi więcej, szybciej. Wyłapuje niespójność między tym, co ktoś mówi, a tym, co naprawdę czuje. Odczytuje napięcia, które inni wypierają. Rozpoznaje dynamiki psychologiczne, które są ukryte nawet przed osobą, która je przejawia. Ale jest jeden warunek. Musi zaufać temu, co czuje. Wielu empatów nie ufa sobie. Zostało nauczonych, że ich intuicje są przesadzone, osądzające, niewłaściwe. Tłumili swoje pierwsze odczucia, bo chcieli dać innym szansę. Ale jungowska mądrość mówi inaczej. Pierwsze wrażenie to często czyste poznanie. Niepoddane jeszcze filtracji, moralizacji, lękowi przed odrzuceniem. Rozpoznawanie wzorców nie jest oceną drugiego człowieka, to jego odczytanie. Empata, który rozwija tę zdolność świadomie, może używać jej nie po to, by się chronić, ale by rozumieć. I nie po to, by dominować, ale by wybierać świadomie, z kim i na jakich zasadach wchodzi w relacje. Jak to możliwe, że ktoś, kto tak dobrze czuje, tak często zostaje w relacjach, które go niszczą?
Dlaczego osoba z wyostrzoną percepcją emocjonalną potrafi przez lata trwać przy kimś, kto ją rani, manipuluje, odrzuca? To nie paradoks, to wzorzec. I Jung znał go doskonale. Empata, który nie ufa swoim odczuciom, wchodzi w mechanizm samoopuszczenia. Widzi, czuje, ale zaprzecza. Przekracza własne granice, by utrzymać relację. Usprawiedliwia drugiego człowieka, tłumiąc wewnętrzny alarm. Przedkłada potrzeby innych nad własne. A potem dziwi się, dlaczego boli. Źródła tego mechanizmu są głęboko zakorzenione. Empaci od wczesnych lat uczą się, że ich percepcja jest niewygodna. Dla rodziców, dla nauczycieli, dla otoczenia. Słyszą, że wyolbrzymiają, te przesadzają, te źle interpretują. Zaczynają więc podejrzewać własne odczucia. I co gorsza, zamieniają intuicję na moralność. Może to ja jestem za surowa. Może on miał trudne dzieciństwo. Każdy zasługuje na zrozumienie. To właśnie Jung nazywał zdradą jaźni, momentem, w którym człowiek porzuca swój wewnętrzny kompas, by spełniać zewnętrzne oczekiwania lub role społeczne. I choć może się to wydawać duchowe albo wzniosłe, jest to przepis na wewnętrzne wypalenie. Samo opuszczenie nie jest aktem miłości, jest wewnętrzną dezercją i nikt, absolutnie nikt, nie przyniesie nam za to nagrody. Relacje, w których ignorujemy siebie, kończą się zazwyczaj głębokim rozczarowaniem. Nie tylko drugim człowiekiem, ale także własną naiwnością. Dla empaty największym przełomem nie jest nauczyć się współczuć innym. To już potrafi. Prawdziwym aktem duchowej dojrzałości jest nauczyć się współczuć sobie. Uwierzyć, że to, co czujesz na początku, to nie osąd, to ostrzeżenie, a twoim obowiązkiem nie jest ocalić innych, lecz nie zdradzić siebie. Empaci mają dar, którego często się boją. Widzą więcej niż to, co pokazuje światło. Wyczuwają napięcia między słowami a intencją. Dostrzegają ból za uśmiechem. Czują niepokój, gdy wszystko wygląda w porządku. Jung nazwał tę zdolność rozpoznaniem cienia, nieświadomych, wypartych treści psychicznych, które każdy z nas w sobie nosi. Cień nie jest złem. To wszystko, czego nie chcemy w sobie widzieć. Zazdrość, lęk, ambicje, zranienia, kompleksy, impulsy. Empata, będąc odbiornikiem subtelnych sygnałów, potrafi je wyczuć niemal natychmiast. I choć nie zawsze potrafi je nazwać, wie, że coś jest nielogiczne, niedopowiedziane, zatajone. Ten dar jest potężny, ale też niebezpieczny, zwłaszcza jeśli empata nie ma jeszcze świadomości, co z tym robić. Często, zamiast po prostu widzieć, czuje się zobowiązany pomagać, naprawiać, odkrywać prawdę. I tu zaczynają się problemy. Wchodzenie za głęboko, zbyt szybko, bez zaproszenia.
Próby uzdrawiania ludzi, którzy nie prosili o pomoc. Próby rozbrajania cudzego cienia, gdy jeszcze własny nie został zintegrowany. Jung był bardzo precyzyjny. Kto widzi cień, ten musi najpierw zrozumieć swój własny. Inaczej empatia zamienia się w projekcję. Widzę w drugim coś, czego sam się boję. Albo odwrotnie. Uznaję, że skoro czuję jego ból, to muszę go uzdrowić, bo tylko wtedy zniknie mój dyskomfort. Dojrzała detekcja cienia polega na jednym. Widzę i nie muszę działać. Rozpoznaję, ale nie ingeruję. Obserwuję bez potrzeby korygowania. To poziom duchowego milczenia, które nie osądza, nie narzuca, nie wybiela. To uznanie, że każdy ma swoją drogę do prawdy i że prawdziwe współczucie nie polega na odbieraniu ludziom bólu, ale na uznaniu jego istnienia. Empata, który widzi cień i nie ucieka, staje się lustrem, a to właśnie w lustrze najczęściej zaczyna się uzdrowienie. Empaci często żyją na granicy wyczerpania. Nie dlatego, że są słabi, lecz dlatego, że nie znają granicy między współodczuwaniem a odpowiedzialnością. Czują ból innych tak głęboko, że instynktownie chcą go zabrać, złagodzić, przejąć. Ale to, co zaczyna się jako współczucie, zbyt często kończy się w rolach wybawcy, opiekuna, uzdrowiciela. Carl Jung ostrzegał przed tą pułapką. Widzenie cienia, rozpoznanie cierpienia, wyczuwanie psychicznych pęknięć to jeszcze nie powód, by wchodzić w akcję ratunkową. Pomoc, która nie została zaproszona, staje się przemocą. Uleczenie, które wypływa z potrzeby kontrolowania bólu drugiego człowieka, jest formą manipulacji, choćby w najlepszych intencjach. Dojrzałe współczucie to nie działanie, to obecność. To gotowość, by być obok kogoś, kto cierpi, bez potrzeby, by go zmieniać. Bez ego, które chce uratować i potem poczuć się potrzebne. Bez duchowego wywyższania się. Jung podkreślał, że nie można pomóc komuś zejść do jego cienia, jeśli samemu nie zna się własnego. Empata, który ratuje, bo nie potrafi znieść cudzego bólu, nie działa z miłości, tylko z lęku. To nie współczucie prowadzi go do działania, ale niepokój wewnętrzny. Jeśli on cierpi, ja nie mogę być spokojny. To mechanizm współuzależnienia, nie duchowej obecności. Współczucie bez ratowania to akt odwagi. To umiejętność patrzenia na ból drugiego i uznania, że nie wszystko można i nie wszystko powinno się naprawić. To rozpoznanie, że każdy człowiek ma swój własny proces, swoje tempo, swoją ciemność do przejścia. A twoja rola to nie przyspieszać go, lecz być obecnym, gdy ktoś naprawdę tego potrzebuje. Dopiero wtedy empatia staje się siłą duchową, a nie psychicznym ciężarem. Dopiero wtedy empata przestaje się wypalać i zaczyna świadomie wybierać, komu i kiedy chce towarzyszyć.
Bo jego energia to dar, ale nie jest nieograniczona. Empaci często wiedzą coś, zanim to się wydarzy. Czują, że relacja dobiega końca, zanim pojawią się słowa. Przeczuwają, że sytuacja zawodowa się wyczerpuje, choć na zewnątrz wszystko jeszcze funkcjonuje. Odczuwają subtelne przesunięcia w dynamice, jakby ich system nerwowy wyłapywał kierunek, w jakim płynie rzeka, zanim inni zauważą, że nurt się zmienia. Jung uważał, że psyche ma dostęp do informacji, które nie są jeszcze dostępne świadomości. Percepcja trajektorii to nic innego jak intuicyjna zdolność empaty do ekstrapolacji psychicznej, czyli odczytywania przyszłych konsekwencji obecnych wzorców. To nie wróżenie, to umiejętność łączenia subtelnych znaków, emocjonalnych niuansów, powtarzających się tematów i czucia, dokąd one prowadzą. Problem polega na tym, że empaci rzadko ufają tej zdolności. Dlaczego? Bo to, co czują, bywa niewygodne. Przeczuwają, że ktoś nie mówi całej prawdy, widzą zbliżający się rozpad relacji, czują zmierzch, gdy inni widzą świt, ale zamiast zaufać temu odczuciu, tłumią je, bo nie chcą być negatywni, oceniający czy bez serca. Zamiast tego wybierają nadzieję, dają czas, zawieszają intuicję na rzecz lojalności, moralności, oczekiwań społecznych i płacą za to wysoką cenę emocjonalnego wyczerpania, rozczarowania, a czasem wręcz zdrady samych siebie. Jung wskazywał, że jednym z aktów dojrzałości duchowej jest umiejętność widzenia końca, zanim nadejdzie, i nie wchodzenia w zaprzeczenie. Percepcja trajektorii to nie wyrok, to szansa. Szansa, by przygotować się, zrozumieć, dokonać świadomego wyboru i może zakończyć coś z godnością, zanim zmusi nas do tego życie. Empata, który ufa temu czułemu radarowi, przestaje być ofiarą zaskoczenia. Zaczyna poruszać się po świecie z wyprzedzeniem. I choć nadal czuje głęboko, nie daje się już zaskoczyć przez to, co było widoczne od początku. Empaci często mają nadzieję zbyt długo. Trzymają się ludzi, sytuacji, obietnic, nie dlatego, że nie czują, że coś jest nie tak, ale dlatego, że chcą wierzyć, że się zmieni. Że drugi człowiek w końcu zobaczy, że ich miłość wystarczy, że może wystarczy jeszcze trochę wytrzymać. Carl Jung przestrzegał przed tym mechanizmem. Nadzieja, choć bywa szlachetna, może stać się formą wyparcia. Zamiast skonfrontować się z rzeczywistością, empata zamyka oczy. Nie ufa sygnałom, które czuje w ciele, ani trajektorii, którą przeczuwa. Wchodzi w duchowe zawieszenie, czekanie, modlitwa, przebaczenie. Wszystko po to, by nie musieć zobaczyć, że coś dobiegło końca. To właśnie Jung nazywał neurotycznym przywiązaniem do obrazu dobra. Empata chce być dobry, wierny, wspierający, uduchowiony.
Ale za tymi etykietami często kryje się lęk, że jeśli odejdzie, zawiedzie. Że jeśli przestanie mieć nadzieję, okaże się zimny, bezwzględny, egocentryczny. Tymczasem nadzieja, która zaprzecza faktom, staje się narzędziem samoopuszczenia. Prowadzi do przemęczenia, bólu, frustracji i wewnętrznego rozdwojenia. Czuję jedno, ale mówię sobie coś innego. Widzę, że tonę, ale modlę się o słońce. To nie jest duchowość, to mechanizm obronny. Dar empatycznej percepcji trajektorii, o którym mówił Jung, polega na tym, że możesz widzieć wcześniej. Możesz czuć, dokąd to wszystko zmierza. I zamiast wypierać, możesz wybrać. Czasem to oznacza odejście, czasem zatrzymanie inwestycji emocjonalnej, a czasem głęboką rozmowę, która wyciąga relacje z martwego punktu, ale zawsze opartą na rzeczywistości, nie na iluzji. Empata, który szanuje czas, przestaje go marnować, przestaje żyć w zawieszeniu i, co najważniejsze, przestaje czekać, aż ktoś z zewnątrz potwierdzi to, co on sam już dawno czuje. To jest wolność. A nadzieja, jeśli ma wrócić, niech będzie zakorzeniona w prawdzie, nie w iluzji. Empata nie tylko rozumie emocje innych ludzi, on je czuje w swoim ciele, wchodzi w rezonans. Jeśli ktoś obok jest spięty, empata czuje to w ramionach. Jeśli ktoś tłumi gniew, empata może poczuć go jako własny. Jeśli ktoś nosi niewypowiedziany smutek, empata wraca do domu wyczerpany, nie wiedząc dlaczego. To zjawisko Jung opisywał jako nieświadomą identyfikację z polem emocjonalnym. Ciało empaty działa jak antena, odbiera i wzmacnia sygnały emocjonalne, nawet te, które nie zostały wypowiedziane. To z jednej strony dar, głęboka zdolność odczuwania świata, ale z drugiej strony, bez świadomości i granic, to prosta droga do chronicznego zmęczenia, bólu psychosomatycznego, a nawet depresji. Biologicznie rzecz biorąc, rezonans emocjonalny jest zakorzeniony w neuronach lustrzanych, układzie, który pozwala nam odczuwać emocje innych jako swoje własne. U zdrowego człowieka układ ten działa selektywnie, ale u empaty jest często nadaktywowany. To tak, jakby ktoś zostawił drzwi do wnętrza szeroko otwarte przez cały czas. Empaci często nie wiedzą, gdzie kończą się oni sami, a zaczynają inni. I co gorsza, czują się odpowiedzialni za to, co czują. Jeśli ktoś obok jest smutny, próbują to naprawić. Jeśli czują napięcie, biorą to na siebie. Jeśli w grupie panuje chaos, empata automatycznie zaczyna go porządkować. To zużywa psychicznie, energetycznie, duchowo. Jung wskazywał, że rozwój duchowy empaty nie polega na jeszcze większym otwarciu, ale na ustanowieniu granic. Rezonans musi mieć filtr. Empata musi nauczyć się mówić: to nie moje, nie jestem odpowiedzialny za ten stan, nie muszę go przejmować, by go zrozumieć.
Granica nie oznacza braku empatii. Oznacza wybór. Oznacza, że empata przestaje być gąbką, a staje się instrumentem, który może odbierać subtelne dźwięki świata, ale nie musi w nich tonąć. Tylko wtedy dar odczuwania staje się źródłem mocy, a nie przyczyną wypalenia. Są empaci, którzy nie tylko czują emocje innych, ale widzą równocześnie wiele warstw rzeczywistości, rejestrują, co ktoś mówi i co przemilcza, czują obecny nastrój i echa przeszłych zranień. Wyczuwa się w nich coś głębszego, świadomość tego, co się nie mieści w słowach. Jung określiłby to jako percepcję wymiarową, zdolność dostrzegania złożoności istnienia na wielu poziomach naraz. Ten dar potrafi być błogosławieństwem, ale też ciężarem. Dlaczego? Bo większość ludzi operuje tylko na jednej warstwie, tej najbardziej oczywistej, społecznie akceptowalnej. A empata, który widzi więcej, zaczyna czuć się nie na miejscu. Czuje się wyobcowany, ma wrażenie, że mówi językiem, którego nikt nie rozumie, że jego milczenie bywa głębsze niż czyjekolwiek słowa. Wielu empatów próbuje tę złożoność komunikować, tłumaczyć, uświadamiać, ale natrafiają na mur. Nie przesadzaj, za dużo analizujesz, nie komplikuj. I wtedy pojawia się frustracja. A czasem potrzeba kontroli, by zarządzać świadomością innych, by ich obudzić, by przyspieszyć ich dojrzewanie. Z najlepszych intencji, ale z opłakanym skutkiem. Jung uczył czegoś zupełnie innego – mądrości milczenia. Gdy widzisz więcej, nie musisz tego mówić. Gdy czujesz głębiej, nie musisz tego udowadniać. Czasem największym przejawem duchowej mocy jest nieingerowanie. Pozwolenie, by każdy człowiek sam dojrzał do swojej prawdy we własnym tempie, we własnym bólu, we własnym czasie. Percepcja wymiarowa to zdolność do bycia świadkiem, nie nauczycielem, do współobecności, nie dominacji, do widzenia, które nie potrzebuje działania. To milczenie, które nie oznacza obojętności, ale szacunek. To spojrzenie, które nie ocenia, ale rozumie. To uważność, która nie kontroluje, ale pozwala być. Empata, który oswaja tę wielowarstwowość bez potrzeby zarządzania świadomością innych, staje się wolny. I właśnie w tej wolności zaczyna działać jego największa siła. Empata, który przeszedł przez własne cienie, uznał granice, nauczył się rozróżniać to, co jego, od tego, co cudze, budzi się do nowej tożsamości. Już nie jako ofiara nadwrażliwości, nie jako milczący nosiciel cudzych ran, nie jako niewidzialny uzdrowiciel, który wypala się w ciszy, ale jako świadomy empata, człowiek, który odkrył, że jego wrażliwość to narzędzie nawigacji przez życie. Carl Jung postrzegał empatię nie jako cechę charakteru, lecz jako system orientacji psychicznej. To tak, jakby człowiek posiadał dodatkowy zmysł, pozwalający widzieć więcej, głębiej, subtelniej.
Ale ten zmysł działa prawidłowo tylko wtedy, gdy jego właściciel przestaje się go wstydzić i zaczyna nim świadomie zarządzać. Świadomy empata zna swoje granice. Wie, że nie musi ratować każdego, że nie każda emocja, którą czuje, należy do niego, że nie każda intuicja musi być wypowiedziana. Wie, że może kochać, nie zatracając się, może współczuć bez przejmowania cudzego bólu, może czuć głęboko i jednocześnie zachować swoją strukturę. Taki empata nie wypala się już, bo nie żyje w trybie reakcji. Działa z poziomu obserwacji, obecności, dojrzałego wyboru. Nie rozprasza energii na to, czego nie może zmienić. Nie walczy o to, by być zrozumianym. Jego siła nie polega na tym, że wszyscy widzą, jak bardzo czuje. Jego siła polega na tym, że on sam wie, co czuje i po co. To właśnie jest transformacja, o której mówił Jung. Przejście od utożsamiania się z bólem innych do życia w zgodzie z własną jaźnią. Od chaosu emocji do wewnętrznego ładu. Od nadwrażliwości do świadomości subtelnej. Zdolności do poruszania się po świecie z czułością, ale bez utraty siebie. Empata świadomy nie musi mówić, że jest empatą. Wystarczy, że jest. A jego obecność, spokojna, głęboka, cicha, zaczyna działać. Nie jako impuls do naprawy świata, ale jako przypomnienie, że czucie jest siłą, pod warunkiem, że ma zakorzenienie w sobie.